Dobry wieczór.
Przyjemnie wrócić do domu, kiedy ktoś bliski czeka w kręgu lampy wieczornej. Co?
Pani celuje.
Te pańskie skarpetki.
Pani celuje moje skarpetki?
No a czyje?
No, przecież ja noszę elastyczne, takie się nie dziurawią.
Pewnie, że pana. Same nie. Ale jak ja je przedziurawię, to wtedy...
Co pani robi?
Halo? Kaziutek? Dobrze, dobrze, zaraz przychodzę, okej, poczekaj. Wychodzę!
A miała pani zostać.
Nie odchodzę, tylko wychodzę. Jestem tu w końcu tylko na przychodne. Ci kolację zrobią sobie panowie sami. Herbata jest w kuchni, tylko zagrzać, wczoraj parzona. Jajka są w lodówce, tylko rozbić i rzucić na patelnię, z której tylko zdjąć wczorajszą jajecznicę.